Dobra, dobra. Jak powszechnie wiadomo, jestem dzbanem największym. A mianowicie w tej książce było zapisane tam, czy pamięta ktoś, gdzie był biały Shulker Box. No i obszedłem tą, zapomniałem o tym kompletnie, obszedłem tą mapę poza tym nagraniem jeszcze dwa razy, dosłownie dwa <laughs> razy przeleciałem przez to wszystko, nie mogłem nic znaleźć, a w końcu tak zacząłem czytać jedną książkę, drugą, tam podpis nawet kapitana Sparkeza był, no aż w końcu tak przyszedłem biały Shulker Box i tak chodzę, chodzę, chodzę i patrzę, kurwa, Shulker Box, super. A w nim klucz. <laughs> Oj, następnym razem trzeba czytać to bardziej uważnie, bo traci się pół godziny, no dobrze, nie pół godziny, ale chyba z 20 minut samego tego klucza szukałem. Ale dobra, mamy kluczyk, bodajże mam go otworzyć na Block of Iron. I otwieramy. O, myślałem, że od razu na mnie wyskoczy. O, i znowu easy, bo będą się blokowały tu. No tak, kurde, szkoda, że tak w sumie to jest zrobione, ale no nie widzę sensu, żebym miał się tam pchać do nich. Bo co, wejdę i mnie stłuką. Jeszcze jakby były gdzieś dalej, to okej, ale tak jak same podchodzą, no to nie widzę sensu, żeby się męczyć. No chodź, padaj już, no. Ostatni hit i padasz, dawaj. No i gitara się ma. Dobra. Teraz miejmy nadzieję, że nic na mnie nie wyskoczy. Chyba ubiłem. O, Shulker Box kolejny. <laughs> Dobra, od razu znalazłem. Mam już nauczkę. Mówię, kompletnie no tego nie widziałem, no. Zresztą no, to nie było jakoś super widoczne też, więc no. Co nie zmienia faktu, że wiem, że jestem dzbanem. Ale dobra, mamy kolejny kluczyk, od razu kładziemy cyk, fuch. Ile... <gasps> Kończy mi się. To niedobrze. Dobra, widzę. Tak, te szycące. Dobra, kolejny raj dla mnie. Kurde, same puste. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie puste. Jest coś. Kolejne piwo. No super, bardzo mi się przyda potka, która mnie zatruje. Na pewno. Dobra, i kolejny. Kurde, myślałem, że coś ciekawego będzie. Dobra, nigdzie tu bloków nie było do zniszczenia? Nie. Okej, to idziemy tu. Co tutaj jest? Płytka naciskowa. Nie podoba mi się to. Ale wciśnij. Wcisnąłem, nic się nie stało, super.
Okej. Super, pająki jaskiniowe. Na to właśnie czekałem. Tego mi do szczęścia brakowało. Kurde, tyle tych dźwięków wokół. Dobra. Słyszę, że i tu, i tu są. Zajmijmy się najpierw tymi. Trzeba oszczędzać siekierkę. Czekać, aż się załaduje. Okej, super. 3 hity i padł. Czy coś tu będzie dla mnie ciekawego? Będzie kolejny blok do zniszczenia. A tutaj jest mały zombiaczek. Nawet dwa. Dobra, to zaraz idziemy tam od razu. Z drugiej strony. O, i to jest ten zły moment. Padła mi pierwsza sikierka. Dobrze, że wziąłem tą drewnianą przynajmniej jedną. Okej, padł drugi. I tu mam, znaczy drugi, pierwszy. Teraz mam drugiego. Dawaj, szybko cię zajedziemy, chłopie. No. I padłeś. Kurde, nie, no tam dalej jest przejście. To nie będę się pakował, na razie pójdziemy do drugiego miejsca. Ejejejej, no nic, wezmę ten mieczyk. Jeszcze chwilę tą siekierkę wykorzystam. Ona ma 7 ataku i to ma 7 ataku, to ciekawe. Dobra, tego nie potrzebuję. Jedzonko mam na szczęście. Otwórzmy to. A ja dwa nawet są. Dobra, i chodźcie tu. Raz, dwa, ojojoj, dwa, raz, dwa, trzy. Trzy. Dobra, zaatakuj mnie. No dawaj. No i padł, dobra. Idziemy tam. Pewnie coś będzie. Ziemniaczek. O cholera, ja na ognisku zostawiłem ziemniaki pieczone tam na tym checkpoincie i nie zebrałem ich. A dobra, tyle tego żarcia mam, że na pewno starczy. I tutaj też jakieś przejście. Nawet dwa. O nie, pająk. <laughs> Dobra. Nie dajmy się ugryźć i będzie dobrze. Czy on się zaklinował? Oby tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 12 ciosów. Jesus Christ, ale szczęście miałem, że się zblokował. Dobra, sprawdźmy, czy coś tu będzie. Tutaj widziałem, są beczki. Jakaś notatka. To od razu sobie przeczytam zaraz. Hełmik z Unbreakingiem i czaszka szkieleta. Dobra, to sobie ubieram hełmik od razu, lepszy, znaczy lepszy, no wytrzymalszy. No i notatka.
Ktoś powinien tam podziękować magowi za stworzenie tego cave'a z pająkami, bo nikt nieproszony teraz nie wejdzie. I tak tłumacząc z mojego angielskiego. A on nie jest za dobry, więc się pewnie pomyliłem. Ale mniej więcej chyba o to chodzi. I tu są klapy na dół. No i cholercie jasne, nie mam kompletnie pomysłu, gdzie ja mam chodzić. Bo tu mam jakieś... A nie, nie zejście na dół, tylko słaby mieczyk. Myślałem, że dadzą przynajmniej ironowy. Albo zaklęty, nie wiem, kamienny. A tu nie, no za pokonanie pająka. Takie dziadostwo. Ale dobra. Lecimy dalej. Chyba już do tego przeciwległego pomieszczenia. I sprawdzimy, co tam się kryje. Chyba że tutaj po prawej stronie jeszcze coś jest. A no jest, pomieszczonko. Czy ja właśnie te po prostu skrótu nie odkryłem? Tak, to był po prostu skrót. Ale coś mi się wydaje, że tutaj może jeszcze będą bloki do rozwalenia. Przyjrzyjmy się. Nie, nie, nie. Tu jest bloczek. To rozwalamy. I oto miejsce zapisu. Cyfuch. I zapisane. Dobra, wchodzimy. Dobra, tam pewnie przyjdzie na to czas. Teraz lecimy tutaj. Jeszcze nic na nas nie wyskakuje, więc jest dobrze. Proste przejście niby i widzę ukryte pomieszczenie. Tylko no niestety trzeba się przez to przeczołgać. Jeszcze się spowolnimy jedzonkiem. Siano. Siano i biały shulker box. Co w nim mamy? Kompas. Co on mi da? Nie wiem. Kompletnie. Tego nie mogę rozwalić niczym, zgaduję. A jak? Dobra, to wracamy. Ale mam kompas. Pocieszający. Naprawdę, bardzo się cieszę, że dostałem kompas. On mi na pewno dużo pomoże. Ale dobra, już się nie czepiajmy. Otwieramy. No i super. Stoją obydwa. To szybko się je wytnie. O, kurde, że one mają tyle HP, to jest nieporozumienie. Dobra.
Okej, i ten zaraz powinien paść. Dawaj, chodź, chodź. A zaraz, ale coś mu się nie śpieszy do tego padania. Dobra, padł. Okej. Sprawdzamy, czy nie ma tu nic do rozwalania. No nie ma. Trzeba przejść przez te pajęczyny. Wszędzie te rybniki. Cholerne. Lecz tutaj nie. Tutaj jest spokój, niczego nie ma. Tutaj też. Dobra, szybki relok. Wybaczcie. <laughs> Się znowu zesrałem. Dobra, pewnie teraz od razu będzie widoczny. Znów się zesrałem przez bugi Minecrafta. No, zaatakuj mnie. No dawaj, że mógł cię zaatakować. Czy on mnie przepycha? No, dawaj. Odkryję tarczę i dopiero wtedy mnie zaatakuje, kurde. O, dobra. Zblokowałem. Zblokowałem i atak. Dobra, super. Nie wiem, dlaczego mi się nie wczytują te stworki. Może wina tych pluginów tej mapy. Ale dobra, mówię, nie hejtujmy, mapa jak najbardziej spoko. Bardzo dawno swoją drogą nie grałem w żadne tego typu mapy. Ja pierdzielę, wreszcie coś przydatnego, wreszcie jakaś mikstura, która jest przydatna, no aż niewiarygodne. A regeneracja dwójeczka, spoczko. Weźmy sobie ziemniaczka i pytanie, czy jest tu coś do rozwalania. Tutaj nie ma, zostaje tylko tutaj, więc rozwalamy. Oho, aż 2, 3, no poniosło tym razem autora. I jesteśmy na rozstaju. Albo w lewo, gdzie jest wciul potworów, albo w prawo, gdzie jest nic, albo prosto w pajęczyny, za którymi nic nie będzie. Prosto. O, fascynujące. Ja się założę, że tam <laughs> nic nie będzie, tylko stracę czas. Taki troll pułapka, jak nic. Ale dobra. Jeszcze jedna pajęczyna. Zaraz się przekonamy. I uwaga. Nie widzę, co jest dalej. Kurde, no za ciemno tu jest, zupełnie ciemno niestety. Widzę skręt w lewo i kolejną pajęczynę. Jak nic, to jest jakiś joke. Haha, zmarnowałeś 2 minuty swojego życia XD. Ale nie uprzedzajmy faktów. Nie słyszę potworów. Więc to już jest dobrze. Kurde, jakiś labirynt mi się trafił, no. No i słyszę potwory. I już jest niedobrze. Dobra, tu widzę jasno. I tu widzę jasno. No nie gadajcie.
<laughs> O Boże, cisnąłem się tamtymi tunelami. <laughs> Cholera jest. To nie jest śmieszne. To jest smutne. Najgorzej, że ja nie widzę. O, tu jest jasno. Akurat tutaj pójdę przez tą pajęczynę. Bo może jakaś skrzynka albo cokolwiek, co daje te źródło światła. Najgorsze jest to, że nie widzę bloków do rozwalania, bo tak ciemno. O, jest skrzyneczka, dobrze mówiłem. Kurde, ale fajnie ten promień działa. Światła w Minecrafcie. No dawaj, otwórz ją. Jeszcze nie mogę. Jest. Night Vision. Jak dobrze. Normalnie plusik. +1. Dobra, dawaj, przechodź przez to. Tu chyba będzie jeszcze jedna, no. Dobra. Mogę sobie chyba rzucić szum. Od razu lepiej. Jezus. Już myślałem, że będę skazany na chodzenie w tej ciemni, ale nie. Kurde, ale takie szare kolory się jakby zrobiły nawet. W lewo. Jak najbliżej tych potworów idę. Średnio mi to cokolwiek pomogło. Dobra. Tu coś... Aha. No, chciałem potwory, to je mam. Dawaj. Dawaj, menda. Okej. Jeden padł. Tam na prawo słyszę slajma. Z tym się jeszcze nie mierzyłem. Jest kolejna menda. Dobra, na szczęście one nie są już tak silne jak wcześniej. Tu też usłyszałem slajma. I mam jagódki, a za jagódkami mam skrzyneczkę. Tylko że niestety ona mi zadaje obrażenia. Tylko slajma cały czas słyszę. Dobra, ale przejdźmy to, zaryzykujmy. Może będzie coś wartego. Żelazny hełm to nie. Zgniłe mięsko. O! I na to, proszę Państwa, ja tutaj wyczekiwałem, chociaż o tym nie wiedziałem, ja na to czekałem. Trzeba będzie wyrzucić jakieś śmieci. Na przykład to, na przykład to, na przykład to, na przykład to, na przykład to. I to sobie zostawię. I trzeba iść dalej. Oj, mogłem się uleczyć najpierw. Tak, jedz będąc w kaszy. To ci pomoże. Dobra, niami, niami. I lecimy dalej. Na lewo. Bo słyszę tu slajmika. Tak bardziej...
Ja pierdzielę. Jak się obsrałem. Nie, ja naprawdę jestem strasznie słaby do jakichś horrorów czy map typu horror. Albo strasznych po prostu, może nie typu horror, bo to jest tylko jakaś mapa escape w Minecrafcie. O kur... <laughs> Tak, dziwnie było to zobaczyć, mimo że wiedziałem, że coś tu będzie, to dziwnie było na to spojrzeć, dobra. Leczmy się, leczmy się. I miejmy nadzieję, że wychodźmy stąd. Tak, są jakieś drzwiczki, uwaga. Wychodzimy wreszcie z tego labiryntu. I od razu wita nas blok do zniszczenia. I punkt zapisu. No należy się. Myślę, że po przejściu tego labiryntu się należy. Ciekawe, ile to się będzie piekło. Nigdy tego nie mierzyłem. Jeżeli bardzo długo, to sobie odpuszczę. A jeżeli tyle co w piecu, to ok. Poczekajmy jeszcze chwilkę. Otwieramy to. A na szczęście one na hita schodzą. To ich się nie ma co tak bać. Jak słodko sobie poskakują. Natomiast teraz mamy podłoga to lawa. I trzeba to zrobić, żeby jak najmniej się oparzyć. A, myślałem, że to, nie wiem, zada jakieś kolosalne obrażenie. O proszę, udało się nawet łatwo przejść. To chyba nie było nic do rozwalenia. Idziemy dalej. Mi się podobają przeciwnicy jako magmowe kostki. Mogę się z nimi bić bez problemów. Dobra. To nie był quick ze strachu, tylko dlatego, że muszę wczytać sobie tą oto postać tego stworka oczywiście. Nie zestrałem się w żadnym stopniu. Dobra, sprawdźmy tutaj, nic nie ma. I idziemy dalej. Coś czuję, że to już będzie chyba końcówka. Nie wiem, specjalnie nawet nie wgrywałem tu minimapy, żeby sobie nie spoilerować w żadnym wypadku tej mapki. Tak, nie wgrywałem minimapki, żeby nie sponsorować sobie mapki. No, tu jest przejście i tu jest przejście. Co tam jest, nie wiem, ale pójdę.
Zapomniałem, że to jest palące, ale dobra, ryzyk fizyk, ryzyk fizyk. Mam nadzieję, że to nie jest za daleko. Diamentowy miecz, ale było warto, ale było warto. Też wracaj, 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 wracaj. Super. Udało się. Super warto było. 7 obrażeń, 9 obrażeń. No tak się nie warto było, ale warto było. I mamy obrażenia obszarowe. Czy ja słyszałem wieśniaka? Mamy obrażenia obszarowe. Don't open. Open, <laughs> tak, open. Don't open. W środku potworki. I mamy komin. Tam jest tabliczka. Cholera, no nie odczytam jej niestety. Nie posiadam posiadam Optifine'a, super. Not one block. Tile. Diamond bar. Dobra, moja nie rozumieć. Moja niestety nie rozumieć, ale idziemy dalej. Dobra, słyszę ewidentnie zombie wieśniaka. Biorę sobie chlebek. Hełmik mam dobry. Tylko czy coś mi tu da, że tu wejdę? Tak, mogę to rozwalić. Znaczy, przesympatycznie by było, gdybym mógł to rozwalić. Bo chyba ktoś tego nie przemyślał. Aha, nie mogę rozwalić, kurde. Tego. Cracked Stone Bricks. Pajęczyny nie mogę rozwalić. I co ja mam teraz zrobić w takim momencie? Czy ja mam coś? Tak, Calm Brick. Kąt, nie pamiętam, jak to się czyta, ale w każdym razie pajęczynę. Wygląda to na siedzibę bossa. Co? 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 Nie rób mi tak. To boli. To boli. Zostaw mnie. Aha. Mimo tarczy mnie rozkwasił. Kurde! Kto mu to pozwolił wejść? Aha, dobra. Może mi się uda go spakować. Dobra, chwila. Uch, nie jestem tyle mądry, żeby tu wejść. Trudno, będę go bił mieczem, a nie będzie pojedynek z mieczem. <laughs> Póki on stoi na dole.
Pobiegł sobie, to niedobrze. Wypiję regenerację i wypiję Boże, jak to się nazywa? No, spowolnienie. Dobra, regeneracja i ochrona. Okej, teraz jesteśmy wolni. Bardzo wolni. Ale mam nadzieję, że nie do pokonania. Takie, mam nadzieję, no. Chodź tu. A jak zadaje nam też śmieszne obrażenia. Dawaj go. Dawaj go, kurde. Easy. Kończy mi się. <laughs> Już nie easy. Trzeba wypić, szybko wypić. Dobra, wypiłem. A, bo on mi tarczę zblokował. Ale dobra. Easy. Mi starczy czasu, żeby go pokonać. Dawaj go. Tyk, tyk. Kurde, kończy mi się znowu. Wskakiwać tu, bo on nie może. Albo będzie mógł zaraz. Dawaj go. O kurde, ile on ma HP, to jest nieporozumienie. Dobra, wskoczmy tu. Czy ja mam coś jeszcze, co mi może pomóc? Regeneracja, ale wątpię, żeby mi jakoś pomogła super. Nie mam, że... O, mikstury miotanej żadnej. Kurde, dawaj go, dawaj. O! Poszedł, dobra, poszedł. Udało się, ale no to nie było zbyt łatwe. Ciekawe, czy to już będzie koniec, czy coś jeszcze. A, jeszcze tutaj piasek na spowolnienie. No ale udało nam się go przechytrzyć. Okej, rozwalamy to w takim razie. Zobaczmy, co tutaj będzie. I tutaj już tylko płytka naciskowa. I coś mi się wydaje, że to wreszcie będzie koniec. Dawaj, dawaj, jeszcze jeden. I uwaga. Jest! <laughs> Nie skompletowałeś mapy, tylko przeszedłeś mapę. Dziękuję za granie. Baw się dobrze. I zapamiętajcie, mapa stworzona przez Sirius Craft. Co mi tu da? Jej! Te fajerwerki zabierają obrażenia. Ale... Ty nie wiedziałem. Ale dobra. Mapa była fajna. Ogólnie polecam. Mapa się tak naprawdę nazywa, już wam pokazuję, żeby nie było. One Block Dungeon na wersji 1.14.4. I jeszcze raz bardzo serdecznie polecam tą mapę. I dziękuję za oglądanie. Ja byłem Weziak. Trzymajcie się. Hejka.